Dzień dobry w środę z moją maczą poranną. Chciałam się zbierać na siłownię, ale jednak sobie robię pilates w domu. Powiem Wam, że po pilatesie w domu ostatnio mam dużo więcej energii niż po siłowni. Może nie dużo więcej energii, ale jakoś tak czuję się silniejsza po tym pilatesie. I muszę Wam powiedzieć, że ostatni taki tydzień, półtorej tygodnia był jakiś taki dla mnie ciężki, jakiś taki totalny spadek energii miałam. I to jest jak najbardziej okej, każdy tak ma. Nie jest się w pełni sił, energii przez cały, cały czas. Ale w ogóle jeszcze miałam takie zbiegi okoliczności. Wszystko mi się zaczęło jakby tak sypać naraz, nie? Po pierwsze, zbiłam sobie zegarek. Zbiłam sobie szybkę od zegarka mojego. No okej, no dobrze. Upadł mi, źle upadł, zmieniam szybkę. Jest jeszcze w naprawie, to jest w ogóle mój ten stary. Później, 2 dni później zepsuło mi się auto. I niby taka mała pierdółka, nie? Się zepsuła, ale sama ta część 1000 złotych plus naprawa. No dobra, no trudno, jakby rzeczy też się psują, samochody się psują, nie miałam żadnej stłuczki, nie miałam wypadku, jakby to super, samo po prostu z siebie się zepsuło. Ale nawet tydzień w pracy miałam taki, ani nie miałam jakiejś motywacji, ani jakiejś takiej chęci do niczego. Tak samo do nagrywania, do tworzenia kontentu. A jak już coś tam stworzyłam, czy na Instagrama, czy na TikToka, to Jezu, tak się cieszyłam, że to takie ładne, w ogóle takie super, tak mi się podobało, tak się starałam. I tak marnie szło. Nie wiem. Nie wiem, chyba im bardziej się <laughs> człowiek stara ostatnio, to po prostu tym gorzej wychodzi. Nie wiem, o co chodzi. No ale takie momenty też się zdarzają, że po prostu coś mniej wychodzi, ma się mniej tej motywacji, ma się mniej zapału. To jest okej, jak najbardziej. Trzeba odpocząć, przemyśleć to, zrobić sobie troszkę wolnego, spisać sobie jakieś cele nowe, usystematyzować to w głowie i po prostu iść dalej. Jeżeli macie jakiś gorszy okres, to dobrze jest o siebie zadbać też w tym czasie. Czy zrobić coś dla przyjemności więcej, pójść gdzieś, spotkać się z kimś, pogadać, czy na przykład jakichś takich bardziej kreatywnych, ale przyjemnych rzeczy, typu, nie wiem, malowanie, czytanie książek, pójście do kina, pójście sobie do jakiejś kawiarni, posiedzenie samemu ze sobą nawet, albo po prostu kilka dni nawet spędzić na nic nie robieniu i sobie oczyścić tą głowę. I właśnie ja czuję, że teraz takiego czasu potrzebuję. Takiego z własnymi myślami po prostu.
I też <laughs> jeszcze w ogóle dodatkowo przez ten taki gorszy mój okres doszły takie myśli, że Boże, że ja nawet nie chcę mieszkać w tym mieszkaniu, że to mieszkanie, w którym jestem, to miasto, w którym jestem, jakoś tak mnie przytłacza i nie sprawia mi radości, że tu jestem. Nie czuję się kompletnie jak w domu, że jak wracacie na przykład z wakacji, to jest zawsze o Jezu, ale fajnie, że jestem w domu. A ja jakby nie odczuwam czegoś takiego, że o Jezu, jak fajnie, że już wróciłam tutaj. Jakoś czuję, że to nie jest moje miejsce i to jest też jak najbardziej okej, bo w każdym wieku, czy macie 20, 30, 40, 50 lat, można coś zmienić w swoim życiu. Najważniejsze jest tylko zobaczyć, co nam nie służy. Jeżeli zobaczycie, co wam nie służy, że na przykład miejsce zamieszkania, praca, to już jest pierwszy krok do zmiany, bo wiecie, co zmienić po prostu. Ja tak naprawdę też nie wiem, gdzie chcę mieszkać, co chcę robić w przyszłości, ale wiem, czego nie chcę i wiem, że nie chcę tutaj mieszkać, że to na razie, na ten moment przynajmniej, nie jest moje miejsce. I nie wiem, czy to jest inny kraj, inne miasto, czy co tak naprawdę, ale wiem, że potrzebuję jakiejś zmiany troszkę większej, żeby po prostu na nowo poczuć tą motywację większą. Więc to takie środowe przemyślenia. <laughs> Kończę maczę. Ubieram się w strój sportowy i zrobimy sobie wspólnie pilates. Dobra, to się zbieramy. Motywujemy się do ćwiczeń. Ja tu sobie robię ten pilates i się tak zastanawiam, czemu mi tak marnie idzie, co to takie trudne. Ja patrzę, a włączyłam sobie dla średnio zaawansowanych, gdzie ja jestem ledwo początkująca w pilatesie. Jeszcze robię dzisiaj, robiłam, znaczy dzisiaj z Move with Nicole i ona jest tak rozciągnięta. Noga do góry, tutaj, ja to ledwo w połowie, tak jak ona zgiętą mam. No powiem Wam, że trzeba się porozciągać. Trzeba się porozciągać, żeby być jednak bardziej mobilną, bo jak patrzę na te wszystkie właśnie dziewczyny, które kurde tu mogą zarzucić sobie tą nogę prostą, tutaj podnieść, to jestem pod takim wrażeniem. Także w tym roku więcej pilatesu i więcej rozciągania i więcej mobility. Tak, to jest taki cel. Dobra, teraz idziemy się umyć.
W ogóle zobaczcie to. Tylko te dwa paznokcie mi się rozwaliły. Tu i tu. Także chodzę dzisiaj z takimi. Nie chce mi się robić na razie, także chyba po prostu sobie naprawię. Jak wrócę z pracy, to chyba sobie te dwa po prostu naprawię. Troszkę spiłuję, domaluję, bo nie chce mi się jeszcze zmieniać wszystkich. Są 2 dni roboty, <laughs> jeden dzień ściągania i już jestem tak zmęczona ściąganiem, że dopiero na drugi dzień robię w ogóle kolejny raz te paznokcie. Także po prostu sobie te dwa naprawię i będzie ładnie. Jest coraz przyjemniej i coraz jaśniej rano. Ja bym mogła mieć generalnie cały rok lato. Naprawdę, nie obraziłabym się. Tak źle znoszę zimno i ciemno. Ja nie funkcjonuję, jak jest zimno i ciemno, naprawdę. Dla mnie mogłoby być lato cały rok. Kupiłam moje ulubione flipsy. Uwielbiam je. I właśnie czekoladowe. Są jeszcze tofi i kiedyś były na pewno truskawkowe. Te truskawkowe były obrzydliwe, ale czekoladowe. Byłam wczoraj w Empiku i odebrałam książkę 365 dni, które zmienią Twoje życie. Jest to książka, która jedna strona To jest jeden dzień. Chodzi o to, żeby sobie przeczytać taką jedną stronę każdego dnia. Ja szukałam właśnie takiej książki, którą mogę sobie przeczytać rano. I nie chodzi o to, żeby czytać nie wiadomo ile stron, tam 10, 20 stron dziennie z rana po wstaniu, tylko coś takiego bardziej motywującego. Także zobaczymy, jak to się sprawdzi. Myślę, że tak po kilku, kilkunastu dniach będę w stanie powiedzieć, na ile fajne są te rozdziały. Szukałam czegoś takiego, żeby po prostu od razu nie siadać do tego telefonu, nie przeglądać tych social mediów, tylko jednak skupić się troszkę przez chwilę chociaż, przez te 5-10 minut na czymś innym, pomyśleć o czymś innym, niż po prostu bezmyślnie scrollować te social media. I myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Idziemy biegać. Nie wiem, czy mnie nie zwieje, bo wieje tak, że zaraz chyba wywali okna. Ale idziemy.
Zrobiłam ciacho. Jeszcze musi wystygnąć i wtedy je otworzę, a teraz biorę się za obiad i robię dzisiaj takie wrapy z roślinnym gyrosem, z kapustą, ogórkiem, marchewką i sosem czosnkowym. Zobaczcie w ogóle, jakie wielkie awokado mają moi rodzice. Ono jest kompletnie nieśmiertelne. I jeszcze tutaj, gdzie to jest? O, tam. Zobaczcie. Puszcza kolejne liście. Ono jest ogromne. Dobra, już trochę przestygło, także mogę otworzyć. Wygląda ładnie. Dobra, odkroimy kawałek. Ale na wierzch powinien jeszcze być lukier. Tylko nie wiem, czy to ma sens, skoro jest ten cukier. Chyba nie będę dawała lukru. Takie będzie fajne. Jest ono w ogóle jest takie wilgotne, tylko że jeszcze jest ciepłe. Ja poczekam, aż jeszcze w środku wystygnie. Będzie pycha. Bardzo proste. Piekło się pół godziny, a robiło dosłownie 15 minut. Polecam szukać przepisów na Pinterestie. Nie mam tu termofora, ale moi rodzice mają taką poduszkę elektryczną grzejącą. Fajne to. Nie jest tak ciepłe jak termofor. No bo termofor sobie tak w dresy <laughs> wkładam i tak chodzę z nim. No ale fajnie i tak. Ważne, że cokolwiek.
Bo zaczęło mnie boleć troszkę bardziej, także sobie chillujemy teraz. I w ogóle dzisiaj idę też do kina. Miałam iść w tym tygodniu już na ten film Biedne Istoty, ten z Emmą Stone, ale nie wyszło, bo w tym tygodniu, no to kurczę, kino, powiem Wam, tak zajęte jest, szczególnie, że ja miałam iść w środę, a to są tanie środy i po prostu 3/4 kina była wykupiona i miejsca były jakieś tam na samym początku. Także dzisiaj idziemy w mojej małej miejscowości do takiego malutkiego kina, także zobaczę, jak tam będzie, ale w ogóle bilety są tak tanie. Taka możliwość wyjścia sobie na taras, czy na balkon, czy na ogródek, w sumie na ogródek najbardziej, to jest kosmos. To jest właśnie moje marzenie mieć dom albo mieszkanie z ogrodem, żeby móc sobie rano, jak jest lato, wiosna, jesień, wyjść sobie i wypić sobie kawę. Powiem Wam, że spałam dzisiaj do jakoś po 9 się obudziłam i to dla mnie jest taki szok. Ja generalnie nawet w weekendy wstaję tak mniej więcej po 8, coś takiego, więc jak dzisiaj przed 10 wstałam, to aż naprawdę byłam w szoku, że tak całą noc przespałam. Mniej więcej około 4 tylko się obudziłam, żeby wziąć tabletkę, bo bolał mnie brzuch. A tak to przespałam po prostu całą noc jak dziecko. Chyba potrzebowałam takiej regeneracji, bo nigdy tyle nie spałam. Generalnie ja zawsze wstaję dość wcześnie, nawet w weekendy właśnie, a w tygodniu to już po prostu sama się budzę tak po 5, przed budzikiem nawet moim. Ale chyba organizm potrzebował takiego dłuższego snu, dłuższej regeneracji. Muszę na to zwrócić uwagę, bo ostatnio byłam taka troszkę bardziej zmęczona, więc może trzeba sobie troszkę tak odpuścić i troszkę dłużej pospać, troszkę się zregenerować, bo to też jest bardzo ważne.
Ogarniam się teraz szybko do pracy i chciałam Wam tylko powiedzieć, że w końcu umówiłam się na badania krwi, hormonów. Już od dłuższego czasu się do tego zbierałam, ale że to trzeba zrobić, wiecie, w konkretny dzień cyklu, no to zawsze ten dzień mi jakoś uciekał, te dni, a to święta, a to jakiś wyjazd i kompletnie, no, nie mogłam tego zrobić przez dłuższy czas. A teraz idealnie się składa, że jutro będzie jakby ten dzień, w którym mogę zrobić te badania. Także bardzo się cieszę w końcu, po kilku miesiącach. I jeżeli to oglądacie, to potraktujcie to jako taki znak, żeby sobie przemyśleć, czy robiliście badania krwi jakoś niedawno, nawet zwykłą morfologię, czy badaliście. Bo jeżeli nie, no to warto się przejść do tego lekarza, warto zrobić te badania i sobie to skontrolować. Raz na jakiś czas, wiecie, raz na rok, raz na pół roku, żeby sobie skontrolować tą nawet podstawową morfologię. A jeżeli dawno nie robiłyście na przykład badań właśnie hormonalnych z krwi, to też warto, jak najbardziej. Najpierw oczywiście do lekarza, żeby Wam zlecił, które warto zrobić, w jakim dniu, bo to też jest ważne, żeby nie robić po prostu w jakimś tam randomowym dniu, tylko w konkretnym. I po prostu się umówić na to. Jeżeli na przykład czujecie się też ostatnio jacyś tacy zmęczeni, coś jest nie tak, czujecie, że po prostu nie czujecie się tak w pełni zdrowi czy pełni energii, to też warto udać się do lekarza, żeby zlecił Wam, a może jakieś niedobory, może właśnie zwykłą morfologię. Także warto o to zadbać. Zadbajcie o swoje zdrowie.
Idę na badania krwi, ale nie spodziewałam się, powiem Wam, śniegu dzisiaj. Już myślałam, że nie będzie śniegu. Znowu jest, tylko że to jest na plusie, więc jest jedna wielka chlapa.